Jest jednym z takich podstawowych błędów, jak, jaki robią początkujące, a czasami też niepoczątkujące agenci, to jest sprzedawanie usługi sprzedaży nieruchomości przez telefon. Dzwonimy do takiego klienta i dokładnie mu opowiadamy o tym, co dla niego zrobimy. Jak możemy to w ogóle robić w momencie, kiedy nie widzieliśmy nieruchomości, nie wiemy, jaka jest jej wartość, nie wiemy, jakie ma wady, jakie ma zalety, a już przez telefon mówimy dokładnie, co zrobimy, żeby ją skutecznie sprzedać. To jest jeden z podstawowych błędów. Tak naprawdę, dzwoniąc do klienta przez telefon, sprzedajemy spotkanie. Sprzedajemy nasz czas, sprzedajemy konsultacje, sprzedajemy klientowi to, że przyjdziemy do niego i bardzo dokładnie, dopiero wtedy zdiagnozujemy sytuację, a potem powiemy mu, co możemy dla niego zrobić. Jeżeli chcesz się tego nauczyć, jeżeli chcesz pracować w dużym biurze, takim jak Remax Smart, zapraszam na kawę, przyjdź do nas, porozmawiaj, może znajdziemy wspólną drogę na sprzedawanie nieruchomości.